To jest kolejny alert Górek Czechowskich Wietrznie Zielonych. To nie jest przypadek. To Lublin. Przy ulicy Kameralnej zniknęły samosiejki wysokie na piętnaście metrów, jak sześciopiętrowe bloki. Giną siedliska chomika europejskiego, powierzchnie biologicznie czynne, parawany akustyczne, naturalna retencja, klimatyzatory i filtry powietrza. Wszystko w imię mnożonych pozwoleń na budowę bez wniosków i pozwoleń na wycinkę drzew i krzewów oraz odstępstwa od ochrony gatunków dziko występujących. Co zostanie? Beton. I miasto, które chwali się zielonymi ambicjami, wycinając własne płuca. Zobaczcie, co zastał tam koordynator lubelskiego alarmu smogowego.
Cześć. Popatrzcie, jakie samosiejki wycięto w obrębie wydanego już pozwolenia na budowę kolejnego etapu zresztą. A tu za chwilkę zobaczycie. O, to też jest samosiejka. Bez wniosku, bez pozwolenia na wycinkę, bez wniosków i pozwolenia na odstępstwa od ochrony gatunków dziko występujących.